Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Aleksandra Mrozek, Nowoczesna, jest naszym gościem.
Dzień dobry, witam.
Witam bardzo serdecznie. A o oświacie sobie standardowo, jak to z panią Aleksandrą porozmawiamy.
Miło.
Najpierw w kontekście sesji Rady Miasta i tego dość specyficznego głosowania nad uchwałą oświatową, mówiąc najbardziej ogólnej. Nowa sieć szkół została oczywiście przegłosowana przez radnych, ale jak się okazuje, wyłącznie radnych Prawa i Sprawiedliwości. Zdziwiona pani była, że taki manifest ze strony radnych Platformy i Klubu Zielona Razem pojawił się podczas sesji?
Przyznam szczerze, że jestem bardzo zadowolona z tego rozwiązania, <clears throat> dlatego że, no cóż, Rada Miasta była w dość trudnej sytuacji, <clears throat> ponieważ partia rządząca zobowiązała poniekąd samorządy do przygotowania nowej sieci szkół.
Oczywiście. Tutaj nie mieli wyjścia, tak na dobrą sprawę.
W związku z tym przygotowano ją. Natomiast no, wstrzymanie się od głosowania było jednoznacznym sygnałem, że wykonujemy zadanie, ale nie akceptujemy tego, co nam powierzono.
Notabene powiedział to też prezydent Janusz Kubicki w swoim wystąpieniu podczas sesji, że nie zgadza się z założeniami tej reformy oświaty, no ale oczywiście to jest tylko głos. To jest tylko głos.
Tak. <clears throat> No ale ten głos był dość istotny.
Naturalnie.
Prezydent Kubicki bardzo wyraźnie podkreślił, że został postawiony samorząd pod ścianą, że nie ma na to środków, że robi to wbrew mieszkańcom poniekąd Zielonej Góry, bo przecież i rodzice się buntują, buntuje się środowisko oświatowe, no a zadanie wykonuje.
I że wydajemy na to jakieś 20 milionów, tak lekko licząc.
No tak, te 20 milionów to jest taka kwestia dość dyskusyjna, bo my nie możemy łączyć dwóch rzeczy, mianowicie zadania samorządu jako takiego, który musi zabezpieczyć infrastrukturę na potrzeby edukacji, czyli jeżeli potrzeba jest budowy szkoły, to trzeba ją wybudować, a zupełnie czymś innym jest koszt samej reformy, która przecież nie została policzona tak naprawdę przez nikogo. My dopiero się z kosztami zderzymy w momencie, kiedy będziemy ją wdrażać.
Nikt nie wie tego zupełnie.
No ja mam nadzieję, że to nie jest jeszcze za późno. Ta cała reforma jest przecież na papierze. W związku z tym być może ocknie się władza rządząca, być może pani minister też zreflektuje się, że to, co przygotowała, to przygotowała pod potrzeby partii, a nie pod potrzeby oświatowe, edukacyjne i spowolni przynajmniej proces wdrażania tej reformy. Podobało mi się też to, że został przyjęty też głosami Klubu Zielonych i Platformy apel który mówi wprost, że należy wstrzymać proces wdrażania reformy, reformy zupełnie nieprzygotowanej, reformy, która budzi dużo emocji. No i co najważniejsze, rodzice nie akceptują. Dowodem tego jest trwająca akcja referendalna, która trwa 2 miesiące i w wyniku tej akcji zbieramy podpisy pod referendum ogólnokrajowe w sprawie poddania właśnie sprawy reformy edukacji. <clears throat> Zebraliśmy tę wymaganą ilość głosów. Myślę, że z dobrą górką, z uwagi na to, że te głosy jeszcze spływają do końca marca, więc będzie musiała władza zastanowić się, co zrobić z głosem suwerena.
No i tutaj może być bardzo różnie, bo jeśli popatrzeć na przykład Legionowa i tamtejszego referendum w sprawie metropolii warszawskiej, tam mieszkańcy powiedzieli bardzo wyraźnie, że nie czują potrzeby, aby ich miasto zostało tak, żeby ich miasto zostało wcielone.
Tak, tak. Nie. Oczywiście 96% chyba.
Natomiast odpowiedzialni za to politycy mówią, że to tak naprawdę ma znaczenie, ale też nie ma znaczenia. I jak z tym dyskutować, bo może się okazać, że mamy wynik referendum, mamy tego suwerena, który się wypowiedział, aczkolwiek mamy też podejście takie, że jest suweren i suweren, bo jeśli suweren mówi coś, co jest dla nas wygodne, to jest to głos suwerena, a jeśli mówi coś mniej wygodnego, no to już jest to taki mniej liczący się suweren.
Wie pan, ja myślę, że Prawo i Sprawiedliwość, mówiąc tak kolokwialnie, już się zakałapućkało w tej ilości tych ustaw, które przygotowuje, tych reform przepychanych na kolanie. W wyniku tego referendum w Legionowie obudziła się władza i mówi, że teraz będzie prowadzić konsultacje. No to wszystko jest postawione na głowie. Mam wrażenie,
Znaczy na razie konsultacje sprowadzają się do tego, że powstaje strona internetowa i tak naprawdę nikt nie wie, co dalej.
że do tej pory Prawo i Sprawiedliwość nadawało narrację, a teraz zaczyna już się bronić i kałapućkać w tych wszystkich wyjaśnieniach, które trwają, bo z wielu stron patrząc na działania w wielu obszarach, one są po prostu nie do zaakceptowania i nie do przyjęcia.
Ale wie pani, że są ludzie, którzy mówią bardzo wyraźnie, ja nawet teraz a propos wczorajszego głosowania radnych, teraz dzisiaj czytałem w internecie głosy ludzi i nie sądzę, żeby to byli tylko i wyłącznie działacze Prawa i Sprawiedliwości, którzy wypisują różne rzeczy gdzieś na forach internetowych czy w portalach społecznościowych. I są tacy, którzy mówią bardzo dobrze. Prawo i Sprawiedliwość odkręca to, co przez lata było byle jakie i wprowadzając taką reformę likwiduje te wszystkie rzeczy, które według tych osób narastały przez lata i źle były odbierane przez jakąś grupę ludzi i teraz będzie dobrze.
Myślę, że wie pan co, kolej będzie taka. <clears throat> Mamy zebrane głosy, złożymy wniosek o referendum, zobaczymy, co zrobi władza, czy podda pod referendum, czy też do ścinarki włoży głos suwerena. Jeżeli będzie referendum, to popracujemy nad merytoryczną stroną, tymi argumentami, bo ja myślę, że ci, którzy się wypowiadają w tym temacie, Nie wiem, jak bardzo mocno pochylili się nad tymi zmianami, które są, bo tak naprawdę zmiana szyldu szkoły nie zmienia problemów związanych z wiekiem dorastającej młodzieży, już można powiedzieć.
Oczywiście.
Kwestia kształcenia młodych ludzi to jest sprawa związana z nauczycielami. Biorąc pod uwagę, tak, ale biorąc pod uwagę to, że samorządy będą ratowały sytuację finansową, w związku z tym będzie rotacja nauczycieli uczących w niższych do starszych klas i odwrotnie, w jednej szkole do drugiej, uczących przedmiotów blokowych, przejdą na stricte przedmiotowe nauczanie.
I z podstawą programową, co jest bardzo istotne akurat w tym wypadku. Przejdą albo nie przejdą, bo powiem pani, że rozmawiałem z nauczycielami, którzy mówią, że mają wśród grupy znajomych też nauczycieli takie osoby, które absolutnie nie dopuszczają takiej myśli, że mogą się przebranżowić na przykład z nauczania w gimnazjum jakiegokolwiek przedmiotu na nauczanie w liceum.
Ale co oznacza? Tak? Przyrody? Tak?
Na przykład w ten sposób, gdyby musieli stanąć przed takim faktem.
Nie wyobrażają, tak? No ja myślę, że
I odwrotnie też to działa. To.
życie to zweryfikuje, bo propozycja nieprzyjęcia rozwiązania kadrowego no, pozostawia osobę bez prawa do pracy, ewentualna odprawa, która trwa tylko 6 miesięcy, czy tak zwany stan nieczynny.
No, wiąże się z utratą pracy. To.
W związku z tym te tematy są w ogóle niedyskutowane, one są bardzo istotne. Ale dla mnie jako matki i dziecka bardzo ważne byłoby, jak jest przygotowany nauczyciel, który będzie uczył moje dziecko. Reforma spowoduje to, że w jakimś ekspresowym tempie odbędą się kursy, w ramach których na papierze nauczyciel otrzyma kwalifikacje. Dla mnie jako rodzica nie o takie kwalifikacje nauczyciela chodzi. Problem jest ogromny. To, co potrzebne było dla nas, od lat wszyscy utyskujemy, ale niewiele zostało zrobione, to reforma szkolnictwa zawodowego. Tu trzeba było się mocno pochylić. I co zrobiono w tym temacie? Ja nie jestem nauczycielem przedmiotu zawodowego, ale mam bardzo dobre kontakty z nauczycielami i dyrektorami szkół zawodowych. I po analizie tej podstawy programowej, którą pani minister stwierdziła, że ona jest taka otwarta, będzie można ją modyfikować, a więc ciągle zmieniać, mieszać i tak dalej, uniemożliwiając doskonalenie warsztatu pracy, to ta reforma sprowadziła się do tego, że kwalifikacje zawodowe mają swoje symbole.
No, modyfikowanie to jest ciężkie trochę, tak.
I dla przykładu, jeżeli symbol kwalifikacji zawodowej, na przykład usługi fryzjerskiej, akurat nie znam symboli, ale podaję jako przykład, była AB, no to zamieniliśmy na BA. <clears throat> Co z tego wynika, panie redaktorze?
No niewiele z tego wynika.
Nic nie wynika. W związku z tym, <clears throat> tak, w związku z tym nic się nie dzieje w tych obszarach, które są potrzebne.
Nomenklatura nam się zmieniła tylko i wyłącznie.
Podstawa programowa, no po przełożeniu na siatkę godzin i po przełożeniu na plan lekcyjny, potencjał kadrowy szkoły, to dopiero będzie układanka, która na pewno nie da się złożyć tak jak puzzle w jedną całość.
No słyszałem już głosy rodziców, którzy mówią dość wyraźnie, że jakby ich dzieci powoli mogą zapomnieć o tym, że popołudniem będą uczęszczać na jakieś dodatkowe zajęcia, na które chodziły do tej pory i popołudniem mam na myśli godziny pewnie 16, 17, a nie 19 czy 21, bo będą siedziały na kilka zmian w szkole, będą zdecydowanie dłużej, więcej czasu spędzały w szkole.
Oczywiście mamy. Oczywiście, że tak, a ponadto nam w którymś momencie w 19 roku pokryją się roczniki. W związku z tym to jest koszmar.
I wtedy będzie już rzeczywiście problem.
Nie znamy podręczników. Nie wiemy, jakie są tam treści. No i jest to jeden wielki bałagan i w związku z tym no lepiej przyznać się do błędu, naprawić niż brnąć.
Oj, z tym może być duży problem, bo tak na dobrą sprawę, jeśli nawet wsłuchać się w głos tych, którzy są przeciwni, na przykład tej ustawie oświatowej, czy kilku innym zmianom wprowadzonych przez rząd, to mam wrażenie, że jedynie kwestia drzew i tej nieszczęsnej ustawy zwanej Lex Szyszko, tylko to gdzieś dotarło do najważniejszych działaczy Prawa i Sprawiedliwości, mówmy wprost do Jarosława Kaczyńskiego, który powiedział, to jest zła ustawa i to naprawimy. Natomiast we wszystkich innych kwestiach ciężko usłyszeć tego rodzaju głosy.
Ale panie redaktorze, ustawę naprawimy, pytamy kiedy, bo już miała być naprawiana, w czasie się oddala. A co wycięto? To wycięto. To wycięto po łacie dosłownie, zupełnie bezmyślnie, no bo każdy widział w tym swój jakiś interes. To jest kolejny dowód na to, że nie można podejść do zmian ustrojowych w zakresie ochrony środowiska, gospodarki leśnej, w zakresie oświaty w sposób taki nieprzemyślany, w takim trybie nagłym. Nagłej to tylko udziela się pomocy lekarskiej. Natomiast wszystkie inne działania powinny być przemyślane, przeanalizowane i skonsultowane.
Ale może jest tak, że działania są po prostu obliczone na zysk polityczny i pokazanie tego, że oto ci poprzedni źli to nic nie robili przez lata i jak uchwalali jakieś ustawy, to nie wiadomo czego one dotyczyły, tak na dobrą sprawę, to my teraz potrafimy zrobić to szybko i skutecznie. Bardzo szybka ścieżka legislacyjna, bardzo szybkie głosowanie, bardzo szybkie wprowadzenie ustawy. I możemy tak wyliczyć kilka ustaw. Czy one są arcyważne z punktu widzenia przeciętnego mieszkańca naszego kraju, to jest zupełnie inna kwestia. Pewnie znajdziemy i ważniejsze, i mniej istotne zmiany w prawie. Natomiast jest tak, że pokazują skuteczność.
Ale panie redaktorze, <clears throat> jeżeli to jest obliczone na zysk, to marnie to wygląda, bo zaczyna spadać.
Robimy.
I to wyraźnie. W związku z tym kalkulacja nie opłacała się. Trzeba myśleć racjonalnie, a nie tylko i wyłącznie populizmem.
Jeden z prawicowych publicystów niedawno napisał taki dość rozpaczliwy post, rozpaczliwy o tyle, że miał pobudzić w jakimś sensie ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością. Mówi, że już nawet taksówkarze w stolicy czy poza stolicą zaczynają mówić o tym, że ten rządy im się nie podobają, że mówią o tym też klienci tych taksówek.
Tak, bo taksówkarze wiele słyszą.
To oczywiście można powiedzieć, że to żaden wyznacznik, bo co tam jakiś taksówkarz nudzi się i coś opowiada. Natomiast to też jest forma sądowania tego, co mają do powiedzenia mieszkańcy. I on sam zwraca na to uwagę, że wiadomym jest, że każdy rząd ma najpierw ten efekt boomu w postaci poparcia, a potem to systematycznie spada. Natomiast tu zwrócił uwagę, że zaczęło spadać za szybko.
No bardzo szybko. I pewno ta tendencja się utrzyma, dlatego że nie wyciąga się wniosków. Brniemy dalej, brniemy w sytuację, są niepokojące informacje znowuż w Ministerstwie Obrony Narodowej, gdzie chcemy wycofać się czy ograniczyć swój udział w Eurokorpusie. W związku z tym my zaczynamy, Polacy, myśleć, że to prowadzi donikąd taka droga. Dlatego też no, Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli nie zweryfikuje swoich działań, no to będzie ich problem, ale sprowadzający się do tego, że Polacy stracą zaufanie do takiego rządu, który czyni działania nieprzemyślane.
Ja się boję, że mogą stracić zaufanie do każdego następnego rządu, bo myślę, że za każdym razem przy okazji najpierw wprowadzonej kampanii wyborczej, a potem samych wyborów i tego aktu wyborczego, kiedy dokonuje się jakaś zmiana, wszyscy, mniej lub bardziej znający się na polityce, mają nadzieję pewnej zmiany. Tutaj dodatkowo w głowę wbito im świetne hasło, zresztą dobra zmiana, bardzo dobrze kojarząca się pod każdym względem, na pewno nie napiętnowana jakąś taką złą frazą, która mogłaby pozostać u kogoś w głowie.
No po to ją wprowadzamy, prawda?
Dobre hasło było, świetnie, że ktoś wymyślił. Tyle, że jak się potem okazuje, że jestem rozczarowany jakąkolwiek dobrą zmianą, kto by jej nie wprowadzał, to zastanawiam się, czy iść potem na te wybory, czy może jednak sobie odpuścić na te kolejne.
Nie, nie. Bezwzględnie iść. Nie może być tak, że chcemy potem narzekać, a nie chcemy wyrazić swego stanowiska, więc trzeba iść. Jeżeli chodzi o dobrą zmianę, to tak naprawdę jest jeden taki sztandarowy program, który realizuje Prawo i Sprawiedliwość. To jest 500+, aczkolwiek wszyscy mamy świadomość tego, że też został wprowadzony bardzo szybko i w związku z tym no, będą korekty i powinny być korekty, bo to nie może być tak, że dajemy wszystkim pieniądze, niezależnie od tego, w jakiej są potrzebie, byle był spełniony warunek rodziny. Pominięto matki samotnie wychowujące dzieci. Pozostawiono otwarty taki czas, kiedy dziecko jest razem w domu, wspólnie To myślę, że te koszty jakoś się rozkładają, ale w momencie, kiedy kończy się...
Faktem jest, że na pewno ten program wielu osobom pomaga, ale pewnie też zna pani takich, którzy są bardzo dobrze sytuowani i takie 500 zł, czy nawet 1000 przyjmijmy, ale to jest dla nich rzecz, bez której z powodzeniem mogliby się obejść.
Tak, oczywiście. No to jest dodatkowa kasa, krótko mówiąc. Ale praktycznie nikt nie odmawia i przyjmuje, dają to biorę.
A oczywiście, że tak. No skoro dają, to biorę.
Ale ja myślę o tym, że koszty dziecka to jest wtedy, kiedy ono wychodzi z domu rodzinnego, pobiera naukę poza miejscem zamieszkania i tutaj w tym momencie urywa się. Czy to oznacza, że my, Polacy, nie mamy perspektyw w tych domach, które są uboższe finansowo, na kształcenie dzieci? Coś się urywa w momencie nie do końca właściwym. Nie mamy zabezpieczenia, a przecież zależy nam na tym, żeby człowiek zdobył zawód, wykształcenie i wyższe, niech to będzie techniczne wykształcenie, prawda, ale wyższe. W związku z tym na dzień dzisiejszy myślę, że wszyscy zachłysnęliśmy się tym programem 500+. On rzeczywiście przekłada się na większą konsumpcję i to są tam efekty, bo to tak trzeba nazwać, ekonomiczne. Natomiast z punktu widzenia takiego zdroworozsądkowego ten program też wymagał dopracowania, przemyślenia argumentów.
A ja powiem pani, że ja się wcale nie zdziwię, jak tuż przed wyborami kolejnymi ten program rozszerzy się na 500++ i będziemy mieli kolejną odsłonę tego samego spektaklu, z tym, że w tym momencie z rozszerzeniem każdemu, bez względu na zasługi. I Polacy znowu powiedzą, cudownie.
No
Nikt nie będzie się zastanawiał, skąd wziąć na to pieniądze.
myślę, że niezły był zostawiony budżet, który teraz rozdysponowujemy. Natomiast ten budżet, który jest przed nami za 2 czy 3 lata, już taki nie będzie pewno pełny, z uwagi na to, że no rozdajemy dużo.
A myśli pani, że wszyscy politycy są do tego stopnia racjonalni, że kierują się słupkami i liczbami, a zapominają o poparciu i o tym, jak się je zyskuje? Łatwo jest coś obiecać, jeszcze łatwiej jest pożyczyć pieniądze na obietnicę, a potem zobaczymy po prostu.
Ale wie pan, ja wierzę w racjonalność Polaków. Ja wierzę w mądrość i w związku z tym nie będzie zgody na rozdawnictwo. Z uwagi na to, że no cóż, to też musi mieć taki charakter i edukacyjny, i socjologiczny, bo jeżeli nie będzie mi się opłacało pracować i będę tylko i wyłącznie zajmowała się wychowaniem trójki dzieci, bo to przekalkuluję, to jest pytanie, a co dalej, jak odchowam dzieci, kto zabezpieczy mi emeryturę, prawda? Jaki to jest też przykład dla dzieci, że tak naprawdę tylko i wyłącznie
No znamy przykłady takie, gdzie są całe rodziny, które żyją z tego rodzaju programu, tak?
żyją z tego programu. Przecież
Dodatkowo pobierając różne inne zasiłki, bo to też, umówmy się.
no niektórzy się i na to łapią, że tak powiem, na te dodatkowe.
Tak.
W związku z tym Nie wierzę, że w dłuższej perspektywie to będzie aż tak skutkowało dodatnio dla partii rządzącej.
Pożyjemy, pożyjemy, zobaczymy.
Obudziliśmy się.
Dzisiaj jeszcze będzie można podpisać się, jeśli ktoś sprzeciwia się wprowadzonej ustawie.
Tak, tak, bardzo gorąco zapraszamy i bardzo, bardzo dziękujemy za te głosy, za tą życzliwość, za to, że zatrzymywali się mieszkańcy, pytali, co wy tu zbieracie. Podpis, a to proszę bardzo. To było takie miłe, za te wszystkie podpisy dziękujemy.
Mimo że mieliście Państwo pecha, zdradźmy.
No, pogoda nie była najlepsza, tak, ale to nam nie przeszkadzało.
Pogoda zawsze w środę, kiedy zbieracie głosy. No dzisiaj będzie wietrznie wyjątkowo, może nie będzie padać, ale na pewno piękna pogoda szykuje się na weekend, a 1 kwietnia konsultacje na Wzgórzach Piastowskich.
Tak, a 31 strajk nauczycieli. 31 marca.
Strajk nauczycieli dotyczy przede wszystkim nauczycieli, natomiast konsultacje, jak się okazuje, mogą dotyczyć wszystkich zielonogórzan.
No i bardzo fajnie.
Dzisiaj nawet wyczytałem komunikat, że będzie można za darmo dojechać autobusem.
Autobus, tak.
To też jest jakaś forma pokazania ludziom, przejedźcie się, nie kosztuje was nic bilet, nawet jak jedziecie całą rodziną. Piękna pogoda, można wybrać się na Wzgórza Piastowskie. Pani się wybierze?
Szczerze mówiąc, nie wybiorę się dzisiaj, nie wybiorę się pierwszego, bo to jest w sobotę, z uwagi na to, że już mam tą sobotę zaplanowaną, ale sądzę, że przedstawiciele Nowoczesnej będą. Cieszę się, że są takie otwarte konsultacje, że nareszcie szanujemy mieszkańców, że będzie okazja do wypowiedzenia się. A jeżeli chodzi o dojazd, no to jest to pewno plus, bo też rozwiąże problem komunikacyjny w tym miejscu, bo myślę, że będzie sporo ludzi.
Oczywiście.
Natomiast no, za darmo nie ma nic, zapłacimy za ten dojazd, szczerze mówiąc. Ja jestem realistka, jeżeli chodzi o wydatkowanie pieniędzy, ale sam gest jest fajny, bo będzie też zachęcający, no i rozwiąże problem komunikacyjny i myślę, że takich właśnie pomysłów powinno być jak najwięcej.
Naturalnie. A propos opłat za komunikację, to jeszcze przypomniała mi się kwestia, którą postulowali niektórzy politycy czy samorządowcy, żeby dzieciaki w wieku szkolnym mogły jeździć za darmo autobusami. Podobno w niektórych miastach zostało to wprowadzone i działa.
Wie pan co? No, konkretny ukłon w stronę dzieci, jeżeli stać samorząd na to, jeżeli policzył, ile dokłada do komunikacji i może jeszcze, no to jestem za.
Myślę, że są dokładne wyliczenia.
Natomiast no, tak, natomiast jeżeli jest to tylko taki gest troszeczkę na wyrost, no to ktoś za to dopłaci, bo pamiętamy, że komunikacja jest dotowana.
Na pewno wiadomym jest, ile biletów miesięcznych sprzedaje się osobom w różnym wieku.
Dotowana jest z czego? Z naszych podatków. No więc jak już się tak bardzo rozpędzimy w tych wszystkich ukłonach, no to pytanie, czy nas stać. Jeżeli ktoś tam dobrze trzyma budżet, liczy złotówki i stać, to proszę bardzo.
Aleksandra Mrozek, Nowoczesna. Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.